Witam wszystkich ponownie w obiecanym poradniku, jak zacząć od zera na nowej wyspie. Jak widzicie, ja tu jeszcze jestem z całym E Q. E, Teraz się go pozbędę, całej kasy, jaką posiadam. E, Może tutaj sobie zostawię moje rzeczy. Te ważniejsze oczywiście. Resztę właduję do skrzynek. Tak, żeby oczywiście bałaganu nie robić. Jeszcze buty mi zostały. Ta. Tak, żeby bałaganu nie robić, to tu, to tu. Lot. Jedzenie. Drewniane rzecz, pochodnie też. Jeszcze. O, tutaj. Tak, teraz pasuje się pozbyć kasy. Ile ja tu mam? dwieście czterdzieści dziewięć. Okej. dwa, cztery, dziewięć, sześć, cztery, dwa. Nie znaleziono gracza. Jak to? No nawet nie mówcie, że musi być dostępny. Hmm. Oj, niestety. Musi być dostępny, więc... Chwilowe cięcie. Witam Was po przerwie. Jak można zauważyć, e, pozbyłem się już, e, kasy. Mam stan konta zero. Na sobie nic nie mam. Opuszczam wyspę nowego. Usunięto, już nie mogę nic robić. Więc idę na, na spawna. Zrobię nową wyspę. I pokażę Wam, jak szybko wystartować. E, oczywiście jak ktoś robi nowe konto, e, dostaje podstawowe narzędzia. Można to też dostać po dwudziestu czterech godzinach od tej komendy, którą właśnie wpiszę. Kit, T O O L S. I mam podstawowe E Q, jakie dostajemy na początku, trochę jedzenia, tutaj podstawowe narzędzia. A więc co, ja pierwsze sobie zetnę to drzewko.
Pokażę wam, jak zrobić farmę cobblestone'a, żeby nie zalać ani wody lawą, ani lawy wodą, bo to jest no przykre, jak nam się coś takiego stanie. Tutaj mamy piasek do rozsadzenia na przykład kaktusów na sam początek. Ja to sobie zetnę tę ziemię. Po prostu i tak e, będzie nie dość, że łatwiej mi, to jeszcze ta ziemia się przyda na początek e, robienia farmy cobblestone'a. Niestety troszkę laguje na serwerze. Jeszcze może ten jeden poziom. Niżej już oczywiście nie. Ach, jakie to jest troszkę irytujące. Trzy razy kopa ten sam klocek. Yy, zrobię farmę... Yy, zrobię maszynkę do kobla na jedną stronę. A więc tak, jeszcze sobie to zamienię. Tam się będzie wylewać woda. Tutaj sobie będę stał. W tym miejscu będę kopał. Tutaj będzie lawa. Tylko jeszcze, no, poświęcę ziemię. Albo i nie. Tak, tu wylewamy wodę. Sprawdzamy, czy jak e, zbierzemy ten klocek, czy ona się nie wylewa w lewą stronę. Jeśli się nie wylewa, to spokojnie można dać lawę. I już mamy gotową fabrykę cobblestone'a. Możemy sobie spokojnie kopać. Pamiętajcie, żeby ta woda się wylewała na którą stronę, gdyż jeśli bym tutaj postawił klockę i ona by stała po prostu, to by się potem wylała na lawę i zalałoby ją. A więc w tym momencie, mimo tego, że mamy narzędzie, robimy kilka właśnie podstawowych rzeczy. Na, znaczy, musimy sobie na pewno wykopać trzy cobblestone'a i zostawić je na kilof, który nam się potem właśnie ten zużyje. To mamy odłożone na kilof. Kolejny cobblestone, który odłożymy, będzie sztuk osiem na piec. Bardzo ważny tutaj piec. Dlaczego? Zaraz wam pokażę. Na początek naprawdę jest ważne. Ja mam stan konta nadal zero, wciąż i nadal. Zobaczycie, jak szybko sobie tutaj zarobię, jak szybko kupię już potrzebne rzeczy.
Może ro-, coś więcej rozbuduję tę wyspę, może nawet kogoś tutaj zaproszę. Jeśli chcecie taką farmę kobla na dwie strony, wystarczy po prostu zrobić odbicie, y, symetryczne tego w drugą stronę. Mamy dwanaście, nawet z nadmiarem, ale to sobie zostawimy. I teraz tak. Ja robię w tym momencie cięcie na dwie minuty, włączam stoper i po dwóch minutach się zobaczymy. Zobaczymy też, ile, y, nakopię tutaj kobla. A więc czas start. Tak właśnie po dwóch minutach był czas stop. E, nakopałem przez ten czas sześćdziesiąt jeden kobla z lekkimi lagami, e, także dobiję do tego staka. No niewiele brakło, naprawdę niewiele. E, także przez dwie minuty możecie zarobić już tysiąc sześćset. A skąd taka suma? No zobaczycie. Tak, chwilowe cięcie. E, tutaj jestem na spawnie. Używajcie na początku, e, tego crafting boxa ze spawna, gdyż no drzewo przyda się na coś innego. E, zrobiłem sobie jeden piec. Wracam na wyspę, postawię go. Postawię go, postawię. E, tutaj w tym miejscu. I teraz tak. Zostawiam sobie trzy. pięć w zapasie. Wrzucam to. Stop. Wrzucam trzy dębowe drzewa i robię deski, żeby po prostu zrobić z tego węgiel bardziej wydajny. Tu potem rozsadzimy to drzewko. Niestety chyba nam nie wypadnie ża-, żadna sadzonka, ale no tutaj jest jeszcze jedna. Jak już to zrobimy, ten węgiel i, i tutaj o, braknie. To już będziemy ustawieni na trochę czasu. To może ja poczekam, aż to się przepali. Yy, może posadzę też nowe drzewo, żeby ono tu sobie rosło w międzyczasie. Przyda się nam. Rośnij sobie. Yy, to już zacznę przetapiać, żeby powstał z bruku właśnie czysty clearstone. W międzyczasie sobie dalej będę kopał. Yy, zaraz do Was wrócę, jak to się skończy przetapiać i jak może drzewko nam w tym czasie urośnie. Także tu też chwila cięcia. Tak, tutaj kończy nam się przepalać. Ja zapomniałem, że w skrzynce jest kość, którą od razu możemy użyć jako mączki kostnej na drzewo. No, troszkę mało tu miejsca mamy, jak na razie.
Drzewo ja po prostu przerabiam na węgiel drzewny, no gdyż nie mam tej kasy, żeby go kupić. I mam nadzieję, że wypadnie sadzonka, bo już więcej nie mam. Ponoć nie należy właśnie tak rękami ścinać drzewa, gdyż to wtedy jest mniejsza szansa na wypadnięcie tej sadzonki oraz jabłka. Dobrze, w piecu nam się skończyło. Bierzemy te dwadzieścia cztery kamienia. Przerabiamy je na cegły. Kamienne cegły. Mamy je dwadzieścia cztery, stosunek jeden do jednego. Idziemy do sklepu. Jak widzicie, dalej stan konta mam zero. Podchodzimy do magicznego miejsca, jakim jest właśnie tutaj sprzedaż. I sprzedajemy za sto. Tralala. I mamy sześćset kasy. Za przetopienie całego staka i, i sprzedanie go jest tysiąc sześćset. Jak się nie mylę, jak pamiętam. Dobrze, mamy sześćset kasy. Co ja mogę w tym momencie kupić? Mm, na pewno kupię sobie węgiel. On jest bardzo tani. cztery, osiem, szesnaście na początek. Jedzenia mam, nie będę kupował. Może na razie tyle, jeśli chodzi o kupowanie rzeczy. Węgiel drzewny już w takim razie nie będę robił, bo te sadzonki na razie trochę kosztują. A może tam coś wypadnie. Tak, to sobie możemy włożyć do pieca. trzydzieści pięć bruku jeszcze nakopałem z tamtego kilofa. Tu mi zostało osiem. Trzy sobie zostawimy na kilof, resztę oczywiście możemy wrzucić. Jeszcze zostanie. Yy, mam jeszcze deski, także sobie zrobię nowy kilof. I co wam powiem, nie opłaca się robić kilofów z kamienia. Tak, to jest niespodzianka. On po prostu się nie opłaca. Aha, tutaj miałem iść. Jak się nie opłaca, to wam pokażę, z czego się opłaca tak naprawdę. Kasy jeszcze trochę mam. Tak, pięćset dwadzieścia, a więc kupię od razu żelazo. Gdzieś ono, tak, tu jest. Żelazne kilofy najbardziej się opłacają. Teraz sobie zejdę do spawnu. Może się dziwicie, ale naprawdę one są i wydajniejsze, i na dłużej wystarczają, i są tańsze, bo z tego e, kobla, który właśnie kopiecie i robicie z niego kilofy, to na nim można zarobić więcej niż na tym kilofie. Także róbcie po prostu w miarę możliwości żelazne kilofy. No i co teraz? Tu nam się przepala, kasa się robi, a tu nam się kopie, kasa się robi. Wracam do was za dziesięć minut, jak tamto się przetopi, jak tutaj trochę wykopię. Może wezmę to i widzimy się po przepaleniu tamtego. Zobaczymy, ile przez ten czas kobla nakopię i ile mi to zejdzie. Stoper właśnie włączam. Mamy właśnie osiem i pół minuty kopania. Niestety to kopanie jest takie, że czasem po prostu wraca klocek. I tu jeszcze chciałbym powiedzieć, że no to kopanie też ma te wady, że po prostu spadają nam itemy poza naszą malutką wysepkę. Ale jest osiem minut pięćdziesiąt sekund. Tu już ostatnie dwa, jeszcze wykopiemy ze trzy. Żeby nam nie spadały, po prostu trzeba tutaj dorobić kawałek wysepki. Tyle powinno wystarczyć. I przez wodę, którą nam uciekają, po prostu trzeba ją troszkę zablokować. To wystarczy. I dalej można kopać i nic się nie będzie działo. Uuu. Uuu, w sumie dobrze nam się taka <laughs> sytuacja stała. Zapomniałem, tak. Tutaj musiałaby być dziura. I wtedy, wtedy można. Dobrze nam się taka sytuacja stała, co teraz? No co, ktoś by mu powiedział, zrobię sobie nową wyspę. A otóż nie trzeba. Jak widzicie, tu mamy stak kamienia. Kolejne nam się zaczynają przepalać. Taka ciekawostka. Trzy razy przepalany stak kamienia i już mamy na tyle kasy, żeby kupić sobie nowe wiadro lawy. Plus do tego zostanie nam jeszcze na ten węgiel. Także ja sobie tu będę to przepalał. To teraz wam pokażę, jak to sprzedam. Mamy to. Idziemy do sklepu. Idź. Przez kasa. Mamy dwieście siedemdziesiąt. Na chwilę aktualną sprzedajemy.
Tralalala, po cztery, po cztery. No właśnie, trochę mnie to śmieszy, że ktoś tutaj pisał na czacie, dodajcie mnie do rozbudowanej wyspy, dam wam dwadzieścia pięć dolarów, a tymczasem ja już mam tysiąc osiemset siedemdziesiąt. Kupię sobie więcej węgla oczywiście i idę dalej przepalać. Nie zostawię tej wyspy. Ona ma w sobie potencjał. Zrobię sobie chyba też więcej piecy, żeby to po prostu szybciej poszło. Zrobię sobie crafting, bo już mnie na to stać. Postawię go sobie tutaj. Będę sobie na bieżąco craftował rzeczy. Tak, więc jak zalejecie y, sobie tę lawę wodą, nie panikujcie. Nie ma po co panikować, po prostu wystarczy to rozkopać, kupić sobie nowe wiadro lawy za jedyne trzy staki cobblestone'a. Przepalonego oczywiście. Później, więc jak dla mnie to nie jest duży koszt. Przez te dziesięć minut, które to się przepalało, ja sobie wykopałem kolejne chyba cztery staki, czy jakoś tak. Kilo widzicie mam już na zużyciu. Ale no widzicie, no w sumie pomyliłem, przepraszam. O tej kasie, co mówię teraz, za cztery staki mamy jeden diament, a wiadro jest chyba nawet tańsze od diamentu. Także ja tu zrobię cięcie, przepalę sobie trochę, zarobię na to wiadro. Chyba że już mam, bo nie wiem, czy czasami tysiąc sześćset nie potrzeba. Odnowię tutaj tą fabrykę kobla i wracam do was. Ja nie wiedziałem, że ta lawa jest taka tania, no po prostu tylko tysiąc pięćset. Zrobiłem sobie jeszcze trzydzieści dwie cegły, które od razu tutaj sprzedam. I wracam na wyspę. Co robić? A dalej kopać. Potem muszę zmienić spawna jeszcze. No i już wszystko działa. Zostało mi jeszcze trochę kobla. Jeszcze tu się oczywiście przetapia. Wciąż i nadal zarobek leci. Jeszcze mam żelazo na inne kilofy, drzewa mam wystarczająco na te patyki. I co? I mogę kopać yy, i rozbudowywać wyspę. Teraz nic innego nie pozostało, jak tylko wasza kreatywność. I po prostu jak sobie tę wyspę rozplanujecie, jak ją zbudujecie. Wyspa ma chyba sto na sto, maksymalnie, czy tam dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, a więc tego kobla potrzebujecie kilka dziesięć staków, jak nie set. Nie będę teraz tego liczył, no ale kopać, kopać to jest motto. Więc e, życzę wam miłego kopania. To chyba wszystko, co chciałem wam dzisiaj pokazać. E, pamiętajcie, róbcie cegły z Clearstone'a i sprzedajcie je. To jest najszybszy zarobek na sam początek. Potem jak już zrobicie trochę platformy, tę ziemię, którą na początku wykopaliście, sadzicie nasiona dyni. Ja to może nawet teraz zrobię. Yy, tu się nada. Tylko nie mam haczki, którą będę sobie musiał zrobić. Bo dynia to też y, dobry zarobek na sam początek, jeśli chodzi o, o, o szybką kasę. No nie tak. Takich podstaw nie pamiętać. Jeszcze mączka kostna. To już wam może rosnąć. Jedna dynia równa się sto dodatkowe, czyli za cztery przepalone cztery, jak dobrze mówię, jest jeden do jednego, to tak, za cztery cobblestone'y przepalone macie stówę, tak samo za jedną dynię macie stówę. I sobie sadzicie tak rządkami te dynie, one sobie rosną i kasa wam leci. Na ten moment mam tysiąc pięćdziesiąt po kupieniu wiadra już lawy i no na sam początek nie jest mi więcej kasy potrzebna. Teraz co zostało, to kopanie bruku, czy tego cobblestone'a, rozbudowanie wyspy. dziesięć sztabek żelaza mi zostało na kolejne kilofy, które będę wykorzystywał właśnie do kopania i do rozbudowania wyspy. Może jeszcze nagram drugi odcinek, jak tę wyspę sobie troszkę poszerzę, pokażę może. Może kogoś dodam, więc zapraszam do oglądania, do komentowania, co chcecie zobaczyć jeszcze ewentualnie. To chyba wszystko na dzisiaj. A więc zapraszam do, do oglądania. Na razie.